Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesów. Moi drodzy, ważny news. Maciek miał rację, niedługo elewator. Niestety dopiero za tydzień, niestety dopiero za tydzień, smuteczek. No, ale będzie aktualizacja 2.1 i będzie można 12.1 i można teraz na przykład walki, moi drodzy. Najważniejszy patch 2020 roku. Można, moi kochani, przyspieszać walki. Dobra, koniec, koniec prześmiewek. Złoto będzie, więc mam wartę do 12 tam coś tam, nie? O, obudź się, to dobre to. Obudź się, okej. Obudzę się. Przerwać wartę, nie. <laughs> Jezus Maria. No mam wartę gdzieś tam do 12, powiedzmy 13 ileś tam, nie? I później się nastawi taką 14:01 do 14, do 24, 0, 1, sześciogłowa hydra, dobrze, że nie 5, bo by mi było smutno. Ale sześciogłowa hydra co oznacza? Że siódemki nie zabiliśmy, okej. Wcale nie oznacza, że, bo piątki na odcinku chyba nie było, więc oznacza, że siódemki nie zabiliśmy i bardzo dobrze. To znaczy bardzo dobrze, że nie spadliśmy do piątki. O. Pobij bohatera w podziemiach 3 razy, to już pędzimy do podziemi. Przy okazji jak będziemy w naszych podziemiach, to się odbierze 20 awki. 9500, 9500, no taki uczciwy podział, taki powiedziałbym uczciwy podział. O, można tutaj przyspieszyć gobliny. Du, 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 du. Wszystkie gobliny giną na drarku. Niesamowite. Skorzystam z tej opcji 35 milionów razy. Oczywiście w patchu 12.1 zero informacji o usunięciu petów z dupy, bo po co komu taka informacja? Ważniejsze, że jest nowy elewator z nowymi cechami, żeby lepiej grzybka podciągnąć od gracza i będzie dobrze. <laughs> Aj, o czym my tu gadamy, kochani, o czym my tu gadamy? Kto tu się spodziewa jakiś... No już takie śmichy, jakie idą, to teraz... Ten rok 2022 upływa pod hasłem gówno patchy. I w zasadzie połowa 21 tak samo. Gówno patchy to jest hasło roku związanego z Shakesem. Patche, które robią gówno. Nienaprawianie błędów. Zwalony backhand, który powoduje więcej bugów niż do tej pory. Więc no, rewelacja. Rok udany, rok udany, można iść na wakacje. Można jechać na wakacje. Rok jest udany. Droga Playos, zrobiliście swoje. Mam czasem wrażenie, że tam w Playa Games to dużo ludzi gra w Lola, nie? Bo oni się tak zachowują jak Yasuo. 0 killi, 10 śmierci, zrobiłem swoje, mogę wyjść. <laughs> To mniej więcej tak to wygląda, nie? Oni się tak zachowują jak taki rasowy Yasuo. Taki rasowy, rasowy, nie? 0 śmierci, 0 killi, 10 zgonów. Mogę wychodzić, bo już swoje zrobiłem, nie?
Typowy Yasuo. Oczywiście ja nie gram w Lola. Kiedyś grałem chwilkę tylko. Ale no tak znam trochę tą, no, mitologię. <laughs> Mitologię Lola, czyli lore, w którym Yasuo jest najbardziej użyteczną postacią w każdej drużyny pojedynków 5v5. Okej. Wygraliśmy jednego peta tylko dzisiaj. Ojojoj. Ojojoj. To bieda, straszna bieda. Straszna bieda z nędzą. Straszna bieda z nędzą. I to nie zapowiada zwycięstwa, bo pet z dupy. Bo pet z dupy. Niedobrze. 1-4 w petach. Dramat troszkę. Troszkę dramat. Troszkę tak jakby dramat. Zobaczmy, że koło nam poprawi humor. 3 grzybki to jest dobra informacja. No i tyle z dobrych informacji. Jeszcze 3 grzybki, o 20 milionów złota, dobra, jest trochę dobrych informacji. Co to za ring? Za milion do... Ale to jest fajny ring. Fajny ring. My sobie zostawimy te śmieci. Tu gdzieś jeszcze jakieś śmieciowe rękawice były, tak. My sobie zostawimy te śmieci, bo wiedźma nas wyczyści jutro z itemów. Wszystkie rzeczy powyżej miliona to ja będę chciał jednak sprzedawać przez wiedźmę, żeby mieć 2 miliony, więc możemy mieć problem ze zwykłymi takimi złomami za 300 tysięcy, 400 czy 500 do toalety, więc zostawię sobie te dwa itemy, bo i tak, i tak mi teraz nie jest potrzebne miejsce, bo po 24 czyszczę plecak, nie? Więc jest dobrze, jest dobrze. Szkoda, że nie ma informacji, ile ten elewator będzie trwał, czy 10, czy 14 dni, bo mógłbym już w sumie nawet założyć poty, ale w sumie nie muszę, bo przecież jutro wyczyszczę plecak. 2700, 2800, 2900, 3, 300, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 2800, 2900, 3, 300, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600 i na 3700 mniej już. <clears throat> Niestety nie stać, no niestety nie stać. 13 dni do kopalni 20 i 8 dni do kopalni złota 23. Poczta pokazana. Zostało nam spuścić się komuś na czyn manto, spuścić komuś. No i nie wpadł ten level dzisiaj, tak jak czułem. Jutro dopiero wpadnie, jutro dopiero wpadnie i wpadnie trochę golda. Mam nadzieję, że zarobimy dzięki temu masę, masę maśnych pieniędzów. Masę maśnych pieniędzów. Ośmiogłowa hydra to nawet tu nie ma co podchodzić i tego oglądać. Rozmontuj przedmiot u kowala. No to będzie trudne, to będzie trudne, bo tak jak widzicie miałem jedyneczkę na razie.
To będzie trudne, bo nie mam tych itemów.
Następnym razem
Możliwe, że trzeba będzie broń rozrzucić, ale no problem jest taki, że te bronie nie liczą się podwójnie, to jest ściema, nie?
pech to
Chyba że naprawili w tym patchu 12.1, a ja o tym nie wiem, to zaraz może przetestujemy, ale oni takich rzeczy, o dobre, dobre, 25 klepsydr, oni takich rzeczy nie naprawiają, co kogo obchodzi wygoda graczy.
może następnym brawo. Jak pech to
Kogo to obchodzi?
może następnym razem.
Co to jest wygoda graczy? Wygoda graczy to polega na tym, moi kochani, że mogą wygodnie kliknąć plusik i tam nie ma problemów z przesyłem internetu, nie?
Się.
Że tam się zablokuje jakaś płatność czy coś. To jest wygoda graczy. Reszta wygód nie jest potrzebna. 3700, 600, 500, 400, 300, 200, 100, 3, 9, 8, dobra. Teraz czekamy, aż jeszcze jedną kursę do końca dnia zrobimy do 3800. Dobra. Trzeba by tu jakieś timery porobić, bo tutaj, o dobra, bo jeszcze ataków nie porobiłem i mnie tu timery lecą, a to jeszcze dużo ataków zostało dzisiaj do wygrania, dobrze, ładnie. <clears throat> Czyli tak, złodzieja mamy, kibel mamy, mamy, nie mamy rozmontowań.
Dzień dobry.
Nie mamy nic na sprzedaż. Dostałem buty z awki dzisiaj, takie fajne. Idealne do kibelka będą. Kiedyś, czyli mamy dwa itemy odłożone. O, takie obuciki 601 z odpornością na ogień. Nawet fajne te buciki, bo mam na sobie 515 z punktami życia, więc tak naprawdę 100 statystyk. No ale wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Nie mam beryli, więc nie założę i tak, więc na razie do plecaka, niech te leżą, może przetrwają. Może przetrwają do czasu, że będę miał beryle. Dobra, wyrzućmy trochę tych jedzeń. Kurczę, ile truskawek. Truskawkowy macie, jeden dla Kroksa i dwa dla szlaufowęża. No zobaczmy, pety. Nie, dwa dla szlaufowęża. Nie ma peta z dupy, to jest dobry znak, ale to jest ciągle zły znak, bo no tu jeszcze Głębion, Posejdon, Posejdonga zlał, no ale Hydrowira to już nie zleje, no to musiałby naprawdę mieć bloków i krytyków jak nigdy. No to nie ma opcji, żeby 20 pet 19 i 20 zabił bez jakiegoś chorego RNG. Ale i tak 3-2 dzisiaj w petach. Wygraliśmy ogniem na wodę. Oło. Ogniem na wodę. Oło. Jęzownik skończył nawet. To jest niesamowite. Te walki czasem są po prostu jakieś dziwne, nie? Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że czasem wasz 19 pet wygrywa, a czasem idziecie z taką przewagą, w której nie powinniście przegrać, a przegrywacie. To kompletnie wygląda tak, jakby w ogóle w momencie startu jakiejkolwiek walki, nie, był rzut monetą. Czyli klikacie walka petów i w tym momencie jest rzut monetą.
Że w ogóle nawet nikt nie patrzy, co tam ostatnie pety walczą, tylko po prostu nieważne co masz, rzut monetą. Wygra czy przegra gracz dzisiaj. <laughs> Tak to czasem wygląda. <clears throat> Niestety. <clears throat> Oczywiście mogę się mylić, ale wiecie. <clears throat> Tak to czasem niestety wygląda, jak rzut monetą. 910, elegancko. No i koło. Czy koło nam da tyle itemów, żebyśmy zrobili ten plakat na rozmontowanie? Ja go chcę zrobić, bo to jest dużo expa, nie? Ja go chcę zrobić, bo to jest 13 300 expa, to jest dużo, to jest dużo. Plakat, łomanko i koło. Dobra, chodźmy na to koło, zobaczmy. Może będą jakieś złomiszcze. Jest jedno złomiszcze. Dobre złomiszcze? Pasi mi to złomiszcze. Takie złomiszcze jestem w stanie poświęcić dla mojego pięknego ekspika. Bucików no nie, buciki to 2 miliony to trochę za dużo. Trzeba je wyrzucić. O, takie buciki za 2 miliony wyrzucić, a takie za 200 zostawić. 15 milionów, elegancko. 3 grzybki, elegancko. O, jest nowe złomiszcze. I eleganckie 800 tysięcy 200 kryształu. Dobre złomiszcze, czyli... Jezu, się rozpędzili z tymi złomiszczami. Ringa nie schowam. 2 miliony 34. No niestety muszę wyrzucać dużo tych itemów, no. Przecież elewator jest za tydzień, nie? Mam tu potę na 5 dni, nie? Już. <clears throat> Jazda tam. Jazda, już ładujemy elewator. Jazda. Już w tej chwili jest 11 dni, tak? To w tej chwili i tak, i tak mi to nic nie zmieni. Bo i tak, i tak jest na elewator. Najwyżej się wcześniej skończy. Kij tam w oko. Najwyżej się wcześniej skończy. Co ja tu będę wyrzucał te itemy na chama, jak mam przecież poty, które... I tak już i tak mam założonych tych potów na 5 dni, nie? Więc tak naprawdę za 7 jest elewator, to co ja stracę 2 dni. To może dostaniemy jeszcze jedną wytrzymałkę i się wyrówna. Będzie tu gdzieś, trudno powiedzieć. Nieśmiertelka będzie. To w sumie widzicie, nieśmiertelka też będzie. To mogłem sobie zarzucić nieśmiertelkę, bo zaraz dostanę kolejną, więc no 39 godzin poszło won. Ja się tu będę, wiecie, męczył z tym, żeby wygrać walki do expa, jak mogę sobie założyć i mieć to w nosie. Inty na razie nie wkładam, bo nie ma takiej potrzeby. Bo jednak w incie mam <clears throat> 4 dni, więc musiałbym też jeszcze jedną intę wynaleźć, więc zobaczymy. Jak wynajdziemy jakąś jedną intę, to się zapoda już wszystkie poty i w sumie to też mogę, tak? Po co to mi zaznaczenie robi? Żadne. Żadne. Więc no zostawiamy tylko i elegancko. Plecaczek się oczyścił. To oczywiście bez znaczenia, bo to jest wiedźma i też się oczyści, nie? <laughs> Można to było sobie jakoś zaplanować inaczej, no ale no cóż, życie.
Życie u druida jak wygląda? 16 dni mamy nieśmiertelkę. No i to jest nieśmiertelka, która w zasadzie też nam wystarczy na cały elewator, więc możemy ciachnąć, nie? Czym to przeszkadza. Wrzućmy tam sobie jakąś tą klatuchę, która tam ma być kiedyś potencjalnie do założenia, to też, to też. No bo co ja mam się męczyć, moi kochani, jak mam poty? Bez sensu, bez sensu. To jest miejsce w plecaczku. Wytrzymałość inta no na razie za mało, bo musielibyśmy jej naprawdę, naprawdę dużo wrzucić, bo tydzień to jeszcze dwie ponad gratis, więc musi chwilę poczekać. O, cytrynę jakąś znalazłem, to masz. Więc musi chwilę poczekać, nie? Tutaj nic nie znalazłem. Z jedzenia z koła, a kołem nie kręciłem. Kręciłem 15 razy i ani jednego jedzenia. Są 3 jedzenia, dobrze. Ty tu, ty tu, a ty... O, to ty tu. Co to za różnica? <clears throat> Co to za różnica, kochani, co to za różnica? No dobra, co zostało nam do zrobienia? Manko. I tutaj <clears throat> manko. Mam 7 na 10 mank, a tutaj mam też 7 na 10 manka, a tu jeszcze zostało 2700, 2800. Także taką oto strategiczną decyzję podjąłem dotyczącą swojego życia. A w zasadzie gównianą decyzję odnośnie gównianego konta na gównianej gierce, <laughs> żeby zabrzmiało mniej dumnie. O, też jest 3700, czyli załadowałem sobie poty na wytrzymałość. No i mamy wszystkie poty i teraz powinniśmy sobie 10 ataków przynajmniej szybko zrobić i to o to też chodzi. A intę się zarzuci za parę dni. Chyba że jeszcze jedna inta mi teraz wyskoczy gdzieś niechcący, nie? Jak mi tylko wyskoczy jakaś inta gdzieś pod ręką, jakaś powiedzmy tutaj w gabinecie magii, to wjeżdżam z intą i z 5 intami od razu też, więc będę miał czyściutki plecaczek, tylko ten berylek zostanie w plecaczku, który czeka na nową broń, a u druida to nic nie zostanie, bo ten berylek jest w nowej broni, w nowym mopie, więc zostaną tylko te dwa itemy, które kiedyś ewentualnie możemy wymienić. I teraz nie wiem, to jest też takie pytanie, co robimy na tej 20 kopalni, nie? Bo za tydzień w ogóle ten pet się zmienia. To już nie będzie wydarzenia Zielone Świątki, bo to będzie wydarzenie dość długie, to przez cały elewator będzie go podobno można złapać, więc no tak to wygląda. No tutaj mamy tego klocka, a za tydzień zdobędziemy sobie krapiera i to będzie koniec petów, tak? To będą wszystkie już zdobyte pety w końcu, w końcu. Natomiast u druida to wygląda inaczej, ponieważ druid, o ile pamiętacie, dostał krapiera z tego eventu, a nie dostał klocka, więc jemu brakuje wykopać 20 jaja. I teraz pytanie, czy ja będę kopał z 20 kopalni jajo, czy budował dalej kopalnię, tego jeszcze nie wiem. Może wykopię, żeby już mieć spokój i żeby go jak najszybciej karmić. Tym bardziej, że widzę, że tutaj też już puchną nam te pety, zaraz będą też dwusetki, bo już są koło setki. Więc wypadałoby go w miarę szybko wykopać, czyli za te tam 3 tygodnie, czy tam ile, to jest 13 dni i pewnie z 2-3 dni może będzie się kopał, więc go akurat nam się wtedy przyda, żeby go mieć, bo to za 2 tygodnie to wbijemy te gdzieś na 140 może nawet. Się uda, to akurat by ten wszedł i uzupełnilibyśmy tego razem z tym do 200, potem tego razem z tym do 200 i byłaby tu już cała ziemia piękna i pachnąca, ziemia cała piękna i pachnąca. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję wam. Jest weekend petów będzie, więc oczekujcie 3 odcinków z awką, czyli jeden będzie z awką dla wszystkich i 2 odcinki z awką dla wspierających, bo będzie zjawiskowa zwierzyna, czyli 30-sekundowe misje zamiast 2,5 minut. Mamy znowu trochę klepsyd, 1400 i tutaj z 500 powinno być, jest 500, więc możemy sobie pozwolić na taką operację. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!